Od małego wiemy, że śmierć bohatera gry jest czymś złym, czymś niepożądanym, ale i też sygnałem, że odnieśliśmy porażkę. Zazwyczaj jednak jest to dość błahy rozpraszacz i formalność, bo my i tak wrócimy do zabawy po obowiązkowym zobaczeniu ekranu Continue czy wczytaniu autozapisu. Ten pozornie niepożądany stan wcale nie musi być czymś złym, a sama śmierć w grach ma ogromny potencjał narracyjny i gameplayowy. Oto najciekawsze sposoby na to, jak zrobić śmierć w grach. Kiedy żegnamy się z głównym bohaterem po ubiciu ostatniego bossa i uratowaniu świata, a na ekran właśnie wjeżdżają końcowe napisy, czujemy satysfakcję. Dobro zwyciężyło, nasza misja zakończyła się sukcesem. Nie czulibyśmy się dobrze ze śmiercią bohatera w takiej sytuacji, bo oznaczałoby to, że coś zrobiliśmy źle. W końcu przez ostatnie kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt godzin stawaliśmy na głowie, by uchronić naszego awatara od zguby. Nagła śmierć bohatera w takim momencie doprowadzałaby nas do szału, a gra zdawałaby się pokazywać środkowy palec. Bohater schodzi z desek w cutscenie, niezależnie od tego, czy się staraliśmy, czy nie, i ostatecznie odbiera nam się kontrolę, bo tak zadecydowali scenarzyści. Taki zabieg ma sens, kiedy ma być wisienką na torcie mroczniejszej lub bardziej ponurej opowieści. Bohater ma coś na sumieniu, może nawet mu się należało, lub po prostu świat nie pozwala na happy end. Mówimy tu o historiach pokroju tej z Republic Commando, BioShock Infinite czy L.A. Noire. Nagła zmiana atmosfery i komunikat żyli długo i szczęśliwie kompletnie nie pasuje i zaprzecza temu, co działo się przez ostatnie godziny, bo paradoksalnie czulibyśmy się gorzej, gdyby bohater ocalił skórę. By wzmocnić przekaz w takim momencie, twórcy powinni dać nam trochę kontroli. Nawet jeśli wiemy, dokąd to wszystko zmierza, wystarczy tylko trochę interakcji gracza, by podświadomie zapomniał on o przewidywalnym finale i jeszcze przez chwilę myślał, że da radę. Świetnie wypada to w Red Dead Redemption czy Halo Reach. Mimo że w westernie Rockstara możemy jeszcze podjąć walkę z tłumem napastników, i tak nie mamy najmniejszych szans, a finał jest jeszcze bardziej dramatyczny. Podobnie w Halo Reach, którego akcja dzieje się przed znanymi nam wydarzeniami. Dobrze wiemy, że nasza ekipa polegnie praktycznie od samego początku i tym bardziej boli nas w sercu, bo zaczynamy właśnie pałać sympatią do charyzmatycznej ferajny.
Got you.
Postać gry niekoniecznie też musi umierać w finale, bo można już ją o wiele łatwiej zabić na samym początku zabawy. I tutaj z pomocą przychodzi twórcom motyw tak zwanego decoy protagonist czy false protagonist, dosłownie bohatera dla zmyły. A najlepsze jest w tym wszystkim to, że w przypadku takiego bohatera nie trzeba marnować dużo czasu na rozwój czy budowanie postaci, a decoy protagonist jest w stanie bardzo szybko spełnić swoje zadanie.
Zastosowanie fałszywego protagonisty jest tym bardziej kuszące dla scenarzysty, bo pozwala bardzo szybko zaskoczyć nas jakimś mrożącym krew w żyłach zwrotem akcji lub zwyczajnie wprowadzić nas w stan dezorientacji, który wzmacnia doznania. Widzimy takie coś w Metal Gear Solid 2 czy Assassin's Creed 3. Bohater prologu nie jest tym, którym będziemy sterować przez większość zabawy, a narracja z innej perspektywy pozwala w wiarygodny sposób pokazać inny moment w historii czy drugą stronę barykady danego konfliktu.
Are a Templar. May the Father of Understanding guide us.
Dlatego też zabicie mylnego bohatera ledwie chwilę po rozpoczęciu zabawy lub po prostu usunięcie go ze sceny jest tak potężnym narzędziem w prowadzeniu narracji. Pozwala pokazać, jaka jest stawka. Mam tu na myśli produkcje jak Final Fantasy XII czy pierwszy Obscure, gdzie postać z prologu szybko znika z naszych oczu, a my głowimy się, czy ją jeszcze zobaczymy. Ponadto już na tacy mamy podaną wiarygodną motywację bohaterów. Fałszywego protagonistę trzeba pomścić albo po prostu uratować. To, co napędza część bohaterów, nie wynika z jakichś dwóch wymuszonych linijek czy notki w karcie postaci. Sami byliśmy świadkami tego zdarzenia. Świetnie z takim rodzajem zgonu grywalnej postaci poradził sobie ostatnio DICE w Battlefield 1. I mówię tutaj oczywiście o prologu, bo reszta kampanii jest dość standardowa. W prologu po śmierci postaci widzimy jej imię i daty narodzin oraz zgonu i szybko stajemy za sterami kolejnego, zdawać by się mogło, anonimowego i spisanego na straty pionka w tak zwanej Wielkiej Wojnie. Zabieg nie jest szalenie wyszukany, nie wymagał też pewnie sztabu ludzi i godzinnych burz mózgów, ale efekt jest rewelacyjny. W kilkanaście minut DICE oddaje dramatyzm konfliktu i pokazuje, że wojna to nie zabawa, że w trakcie I wojny światowej, która była czymś zupełnie nowym swego czasu, wielu żołnierzy poległo właśnie w taki sposób, często przypadkiem, losowo, bez większego sensu czy heroicznej śmierci. Paradoksalnie, DICE lepiej pokazało wojnę w 15 minut niż Activision w ostatnich kilku, jeśli nie kilkunastu produkcjach ociekających w skrypty, patos i proamerykańską propagandę.
We got it, sir! Good. That's one less loose end.
W obydwu przypadkach, czyli w śmierci zarówno w finale, jak i prologu, mówimy o zgonie, który ma ze sobą nieść pewien ładunek emocjonalny, ma nas wgnieść w fotel i sprawić, że historia zapadnie w pamięć. Ostatecznie przecież gracz nie może umierać cały czas, bo jeszcze bidulka się zniechęci. No i tutaj przychodzą nam z pomocą Soulsy i roguelike'i. Wymagających produkcji ze wszelakiej maści permadeath nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. W bardziej ambitnych roleplayach też nie jest to nic nowego, zaś w ostatnich latach permanentny zgon zdaje się wracać do łask graczy. Mówimy tu o produkcjach pokroju Fire Emblem, XCOM czy Darkest Dungeon. Nie tylko możemy w tych produkcjach stracić towarzysza, który przypada nam do gustu, lub matkę naszych dzieci jak Fire Emblem, ale i wartościowego członka drużyny. Bardziej ryzykowna taktyka, źle rozegrane starcie i tracimy nie tyle towarzysza, co kilka bądź kilkanaście godzin ciężkich starań. Kiedy doświadczymy pod rząd kilka takich niefortunnych zgonów, może się nawet okazać, że będziemy w tak opłakanym stanie, że nie uda nam się popchnąć historii dalej. Czy wpływa to na defensywne granie i odmawianie różańca przy każdej konfrontacji? Wręcz przeciwnie.
Jest w tym pewien przypływ adrenaliny i obecność ryzyka, które może się opłacić. Gra karze nas za głupie zachowania, ale nagroda jest większa niż w jakiejkolwiek produkcji. Podobny zabieg widać we wszystkich grach zainspirowanych serią Souls, czy to Bloodborne, Lords of the Fallen, Salt and Sanctuary czy Nioh, tylko nie tracimy tutaj na stałe postaci, ale niezainwestowane punkty doświadczenia. Schemat działania takiej śmierci na amen przypomina bardzo hazard, w którym walutą stają się punkty doświadczenia czy postacie, innymi słowy, nasz czas. Nadal jednak, mimo ogromnej popularności, taka śmierć nie przebiła się całkowicie do growego mainstreamu, bo nie każdy niedzielny gracz jest w stanie znieść tak wymagający poziom trudności, który idzie w parze z permadeathem. Dlatego też jest to głównie domena bardziej niszowych gier. I w sumie dobrze, gdzie indziej eksperymentować jak nie w indie tytułach. W Dragon Age'u czy Wiedźminie nigdy nie zobaczymy pomysłów jak z chociażby Rogue Legacy, gdzie z czasem gramy kolejnymi potomkami poległych postaci, a śmierć, jakby na to nie patrzeć, staje się konieczna, bo musimy jakoś przetestować ten nowy loot. Okej, więc mamy przypadki śmierci, która jest zarówno istotna dla fabuły, jak i dla mechanik zabawy. A co zrobić, jeśli to wszystko połączymy i śmierć staje się zarówno mechaniką, jak i tematem gry, bo gramy trupem? No, jak fajnie by to nie brzmiało, bardzo rzadko wychodzi to fajnie. Musi być to odpowiednio ubrane w konwencję fantasy lub science fiction, a najlepiej, żeby było przerysowane i trochę głupkowate. Wtedy nikt nie będzie się czepiał na brak realizmu. Taki zabieg widzimy w Stubbs the Zombie, MediEvil czy zapomnianym już Neverdead, gdzie nasz nieumarły bohater może spokojnie pozbywać się kończyn i dosłownie sypać na naszych oczach, a nikt nie będzie kręcił nosem. W takim przypadku śmierć nie służy większym celom, ot to tylko pomysł na urozmaicenie zabawy i doprawienie historii szczyptą czarnego humoru, bo i tak możemy ponownie zginąć. W Dying Light czy Left 4 Dead możemy też sterować zombiakiem, ale to coś zupełnie innego. Chyba najciekawszym przykładem, gdzie śmierć jest w grze obecna zarówno w historii, jak i w mechanice, zaraz obok Soulsów rzecz jasna, jest Murdered Soul Suspect, gdzie próbujemy rozwiązać tajemnicę, kto nas zastrzelił. Pomysł ciekawy, ale realizacja już średnio. Jako duch możemy przechodzić przez ściany, NPC nas nie widzą, ale i tak na wielu ścianach się zatrzymamy, a z czasem trafimy na duchy, które są w stanie ponownie nas zabić. Niestety, Murdered sukcesu wielkiego nie odniosło, a jego dewelopera, studio Airtight Games, zamknięto ledwie miesiąc po premierze gry. Produkcja pokazuje nam też, co jest nie tak z takim potraktowaniem śmierci w grze. Po pierwsze, stwarza to wiele problemów i luk w logice świata, a po drugie jest dość antyklimatyczne. W poprzednich dwóch przypadkach ze śmierci bohatera brały się emocje, napięcie i ogólne uczucie niepewności, bo nie wiedzieliśmy, co nas spotka. W przypadku nieumarłego bohatera jest o wiele trudniej się zaangażować. Jest to całkowicie zaprzeczenie tego, co robi wspomniany roguelike czy zwrot akcji. Bohatera nie może już spotkać nic złego, a gracza trudniej zaskoczyć. I w tym momencie wkracza nuda.
I tutaj objawia się przed nami jeden z największych paradoksów grania. Z jednej strony boimy się śmierci i porażki, jaką ze sobą niesie, no bo przecież nie chcemy tracić czasu i punktu doświadczenia, no a z drugiej, kiedy postać będzie nieśmiertelna, to gra będzie za łatwa, a my ostatecznie będziemy się nudzić. W obliczu coraz to liczniejszych uproszczeń czy gier, które po prostu same się przechodzą, szanujący się gracz ma dość i chce od gier więcej. Dlatego też w nadchodzących latach będziemy świadkami coraz większej popularności tzw. Soulsów czy rogali, co nie ukrywam, bardzo mnie cieszy. Śmierć w grach powoli przestaje być durną formalnością, mało istotnym wyznacznikiem tego, że przegraliśmy, no bo przecież i tak wrócimy do zabawy. Ostatecznie śmierć zaczyna mieć coraz większe znaczenie dla narracji i rozgrywki, oferując nam coraz to ciekawsze doświadczenia. Miejmy tylko nadzieję, że nie znudzi nam się umieranie w grach. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło.